Multan pel! Poprzedni odcinek! Co to było? Bardzo się Ty Teraz moja Ty Teraz! Straciliśmy już dwie fabryki. nasze produkcja nasz spada do zera. Nasi giganci chcieliby odzyskać nasz nasze fabryki, nasz ale ich siła nie, nie wystarczy. Straciliśmy już wiele. Tak, nasze trzy stanie operacje zakończyły się nie pod, niepowodzeniem. Dzięki temu zaczniemy modernizować wszystkie sowieckie potwory. Мы не должны терять время. Мы с братом хорошенько. Призвали на правду а вы а ее без... не бандиот буду Без изменения конструкции оказалось невозможным. И мы готовы презентовать. мы готовы показать чей наш проект? И Осиф нового образца во всей красе. Для должного центра тяжести. Зачем для ось и кулейный щельник? И еще один двигатель. И все эти доработки... буду оба заинстроить новую бронь гвинтованную. нашему Иосифу не грозит, а скорострельность будет рекордной. Мы на панцире рекомпенсируем эту броню шибко сжельную. Projekt zostanie ukończony w terminie. Nie mogę się doczekać rezultatu. Zaczynamy zakładać. Przepraszam, że przeszkodzę, ale, ja, ale nie znalazłeś tego najlepszego miejsca do naprawy? Uciekajcie za on szybko. Inżynierowie, nie twoje. Chłopiec zakończył walkę o sukces, ale spotkał się z Tatadorian. Nie ja wygram tej bitwy, uczciwie. Nie możesz ode mnie uciec. Kogoś z myślałeś, że możesz ode mnie uciec? Uciekaj stąd. Bardziej szczegółowo, gdzie on jest? Zniknę, na bardziej jak pułapka, który zatrząsnął się. Nastał czas rozpłaty. Nadeszło godzina. Nie uciekniesz przed... ...karł żywy za akceptuj śmierć. Ja Wpadłem tę pułapkę z godnością. Teraz dobiło spróbuję dobiło sam. Wybierz do trzeba spać ziemię. On długo to tu może nie potrwa. Zapewnij się w sobie sporcie, do jadę do naszej pomysłu strażników i wysadź ich na poszukiwanie Sowietów. Kaputo, zaatakuj byka i skontaktuj się z Tobą. Nie poddam się to mi żywy. Nie jestem zbojaźliwy. Skończyłeś? Dorin wygląda imponująco. Możemy nie stracimy z oczu tego co tworzymy. Uciekajcie głupcy! Ostrzegajcie wszystkich, że nadszedł Armagedon. Tak, potrafisz strzeżeć do ciągów. Tak jak ty. U mnie Mam wybór. Bliższa do nas ogromna katastrofa, Armageddon, mogę to umrzeć. W spokoju, żołnierze, jestem z nimi. Dam ty, sobie tak radę, Ju, to jesteś moja droga. Tutaj jesteś, nie zdasz. Obiecuję ją zabić. Ale zbiję cię ciężarnie. Nie rozumiałem, jak to możliwe, że jeszcze żyjesz. Powiedział, że nie uda ci się. Nie było, Nie było mnie przez kilka dni, co profesorowi prawie udało się stworzyć. Wow, w jaką dziczy mnie nie wrzuciłeś. Panie, wyglądało tuż, że to wróg. Ty, ups, oto jesteś, ten wróg tundra. Stań się do ciebie. Dorian kontra Dorian. W tej bitwie będzie. Nie masz żadnych gorących. Dzisiaj nie, nie jest swój dzień. Szans, że spotkałeś, poddają się. się Mieżdżąc wrogowi. I oszczędzę cię. Demonia, nie rozśmieszaj mnie. Moje amerykańskie kąsienice mam. Najmudniejszy też na świecie, czołów. Nie dla ciebie. O ja mam najpotężniejsze muszle. Daj mi, mam więcej. Wytr niż ty tam sobie radę, ty na. Części zamienne, co tak było jak przebiłeś się przez moje zbroja. Musimy się w wydostać. Gdzie znajdują lewiatan i jego teleport! Kiedy to zrobi? Jak zawsze, Stan Zjednoczony musiał nas uratować z zagranicznym całkowitym zniszczeniem. Proszę przekazać moją wdzięczność profesorowi. Będę w międzyczasie zmienić naprawę naszego czasu, aby bohater przyszedł radykalną zmianę. Nigdy nie ma zbyt wielu rysunków. Wiesz, tak jak ja, będzie miał broń. Taki wspaniały strążałki jest niezwyciężony. Też od jeszcze nie zyskał mocy. Widziałem, że wróg zapłaci wszystko w całości. Okruceństwa niszczą, wszystko na twojej drodze. Nasz ruch zgromadził zimną ko koalicję z SRR i USA, Niemcy i Japonia. W tym tempie pokonamy ich wszystkich. Im więcej niszczymy ich w tym bliżej będziemy nasze zwycięstwa. Jeżeli nikogo takiego jak Yamato, naprawdę odważny człowiek. Musimy zmusić wszystkie potwory z naszego rezerwatu z do działania. Dlaczego Fred Ryland nie został jeszcze od niedobory nie metali żelaznych. No Musimy rozwinąć ten problem. Można W stalowym nadwozie pokryty jest próbka trójwarstwa złotych płyt pancernych, skutek wzmocniony jest platonowymi usztywnieniami. Teraz Ferdynand jest najdroższym czołgiem wszechczasów. Czy jesteś gotowy na swoją pierwszą misję bojową? Ferdynand jest zawsze gotowy. Co to za biżuteria? Czy okradłeś skarby złota z SRR? No To jest twoja zamiana. To jest twój następca. Teraz przejedziesz do ofensywy. Jedna z moich broni kosztowała nas więcej niż ja sam. Jak mogłeś to zrobić? dzieła. Nie gadaj. Więcej pracuj. Teraz stanę w twojej obronie. Subscribe! Čia jau toliau nustumti.